Nie wiem, jak się przywitać czy coś, ale siema, siema, widzu, jeśli to widzisz. To jest po prostu do pogadania sobie o moim po prostu możliwe po prostu, co możliwe, że będę nagrywać, ale niepotwierdzone możliwe. Jeśli znasz serwer Asiry, mordeczki Asiry, to zapraszam. Można ze mną rozmawiać, jeśli masz na przykład wspierającego. Ja sobie aktualnie siedzę na Discordzie i czekam. Jeśli chcecie mnie wyszukać, to kolega Bobra, ale hashtagu już wam nie powiem. I nie wiem, po prostu tak se dla gadańska o real. Nie mam po prostu co robić, więc nagrywam to ze względu na to, że mi się nudzi. Pierwszą rzeczą możliwe, że będę nagrywać na YouTube'a z kompa. Ale to jeszcze zobaczymy, bo muszę mieć do tego jeszcze OBS-a. Będę musiał mieć mikrofon i mieć czas do tego. I to w sumie to tyle, więc no. I ogólnie to możecie wpaść do DZ, jeśli znacie, też nagrywa on Fazmo, fajny gość. Więc w sumie to tyle, bo nie mam co robić. Bajuś.